Jezus w przypowieściach mówił do arcykapłanów i starszych ludu. Królestwo niebieskie podobne jest do króla, który wyprawił ucztę weselną swojemu synowi. Posłał więc swoje sługi, żeby zaproszonych zwołali na ucztę, lecz ci nie chcieli przyjść. Posłał jeszcze raz inne sługi z poleceniem: powiedzcie zaproszonym, oto przygotowałem moją ucztę. Woły i tuczne zwierzęta ubite i wszystko jest gotowe. Przyjdźcie na ucztę. Lecz oni zlekceważyli to i odeszli. Jeden na swoje pole, drugi do swojego kupiectwa, a inni pochwycili, pochwycili jego sługi i znieważywszy, pozabijali. Na to król uniósł się gniewem, posłał swoje wojska i kazał wytracić owych zabójców, a miasto ich spalić. Wtedy rzekł swoim sługom: uczta weselna wprawdzie jest gotowa, lecz zaproszeni nie byli jej godni. Idźcie więc i na rozstaje dróg i zaproście na ucztę wszystkich, których spotkacie. Słudzy ci wyszli na drogi i sprowadzili wszystkich, których napotkali, złych i dobrych. I sala weselna zapełniła się biesiadnikami. Wszedł król, żeby się przypatrzyć biesiadnikom i zauważył tam człowieka nieubranego w strój weselny. Rzekł do niego: przyjacielu, jakże tu wszedłeś, nie mając stroju weselnego? Lecz on oniemiał. Wtedy król rzekł sługom: zwiążcie mu ręce i nogi i wyrzućcie go na zewnątrz w ciemność. Tam będzie płacz i zgrzytanie zębów, bo wielu jest powołanych, lecz mało wybranych. Oto słowo Pańskie. Patrzymy na tę Ewangelię i to, co Pan Jezus mówił dwa tysiące lat temu i co zostało zapisane, jest dla nas jasne, że dotyczyło dwa tysiące lat temu Żydów. Czyli Jezus mówi o uczcie przygotowanej dla syna, czyli ojciec przygotowuje ucztę dla syna i tą ucztą jest baranek paschalny, Pan Jezus, i ci zaproszeni, czyli naród wybrany, przygotowywany przez lata, nie jest tej uczty, nie jest na nią gotowy, albo nie chce skorzystać z zaproszenia. Niektórzy mówią, że mają inne sprawy, inni mówią, że mają coś ważnego do zrobienia, albo idą do swojego kupiectwa, a niektórzy znieważyli i pozabijali proroków, a potem Pana Jezusa.
No i co powinien zrobić wtedy gospodarz? Uniesiony gniewem posłał swoje wojska, kazał wytracić owych zabójców, a miasto ich spalić. No i to jest zapowiedź zburzenia Jerozolimy, która nastąpiła. I potem poganie przychodzą na ucztę weselną, czyli uczestniczą w tym, co powinni uczestniczyć Żydzi. I potem z tych pogan okazuje się, że niektórzy nie mają stroju weselnego i chociaż była im głoszona Ewangelia, poszli za Chrystusem, to tak naprawdę przez swoje czyny odpadli. To jest w skrócie wytłumaczenie przypowieści dwa tysiące lat temu. Ale my czytamy tę Ewangelię jako słowo żywe dzisiaj. Ona dzisiaj ma do nas mówić i ma swoją moc. A zatem ja jestem przekonany, że dzisiaj Duch Święty też nam daje rozumienie, bardzo konkretnie tych słów biblijnych, które jak Jezus je mówił, to to wyjaśnienie wam teraz powiedziałem. Dlatego też po tych przypowieściach, które Pan Jezus mówił o Królestwie, za każdym razem faryzeusze uczeni w Piśmie chcieli Jezusa zabić, ponieważ oni to odczytywali wyraźnie. Może nie do końca odczytywali zburzenie Jerozolimy, chociaż Jezus zapowiadał, zbóżcie tę świątynię, a w trzy dni ją odbuduję, i wtedy go wyśmiewali. Natomiast gdybyśmy mieli dzisiaj odczytać tę przypowieść, to by dotyczyła ona ludzi wierzących. Ludzi, nas, chodzących do kościoła, modlących się, niezależnie czy to będzie w Polsce, czy tu gdzie jesteśmy w Londynie, w każdym miejscu dotyczy to tych, którzy są zaproszeni. I czym dzisiaj jest uczta? Możemy ją rozumieć, że to jest zaproszenie na Eucharystię. Możemy tak rozumieć. To już jest nasza interpretacja. Ja w kluczu dzisiejszej całej, całego dzisiejszego spotkania, które tutaj mamy, bym powiedział, że to jest zaproszenie do życia w Duchu Świętym. Że to jest uczta, uczta radości, uczta naszego życia. Bóg, który nas zaprasza do życia w Duchu Świętym, non-stop. Do życia w Bogu, w Jego obecności. I gdy słyszymy te słowa, one nas poruszają. Widzimy znaki, widzimy uzdrowienia, widzimy to, co Bóg w nas sprawia, jak nasze serce gdzieś przekracza. I jaka jest na to nasza odpowiedź?
Jaka jest nasza odpowiedź na to, że ucztuj, niech Twoje życie będzie jednym wielkim świętem, świętem działania mocy Bożej w Tobie, obecności Bożej. Przyjdźcie na ucztę, wszystko jest gotowe. To, to jest właśnie współpraca z Duchem Świętym, bo z naszej strony to jest tylko brać. Przygotować serce i brać. Tylko przyjść. Wszystko jest gotowe. Przygotował wszystko Chrystus. To On dał Ducha Świętego, On umarł za nas, On zmartwychwstał i zaprasza nas w to doświadczenie. Przyjdźcie, wszystko jest gotowe. I się okazuje, gdy słyszymy to zaproszenie, to niektórzy powiedzą, no ale mam to zostawić, to wszystko, co mam, to, co sobie uzbierałem, to, co gdzieś funkcjonuje dookoła, mam jakoś ułożone życie i mam teraz żyć w Duchu Świętym, tak trochę w, z głową w chmurach, że wszystko poddać Panu Bogu. To ja wolę, ja mam swoje pole, mam swoje kupiectwa, swoje jakieś sprawy i muszę się gdzieś tam układać w pracy czy w, w rodzinie. Mam swój jakiś styl. Ja oczywiście będę z Panem Bogiem, tylko czy tak, co tak wszystko ma być wypełnione Panem Bogiem? Myślę, że jak jesteśmy tutaj w tym gronie, to wielu z nas ma doświadczenie życia w Bogu non-stop. My to mamy doświadczenie. Więc to jest, czyli mamy doświadczenie ucztowania w radości, że radość jest naszym powołaniem. Ale wtedy trudność jest taka, czy to jest nasze doświadczenie cały czas. Czy być może chwasty, troski doczesne, jakieś różne rzeczy, chwasty wobec ziarna, które sprawiają, że, że tracimy tę radość i nic sobie z tego nie robimy. Bo jeżeli tracimy, to jeszcze to jest do nawrócenia. Gorzej jak tracimy i sobie nic z tego nie robimy. Ale to wydaje mi się, że jest sytuacja z końcówki tej przypowieści. Natomiast sytuacja odmawiania Bogu, czyli powiedzenia, nie pójdę na tę ucztę radości. Ja przecież mamy pełnię Ducha Świętego, to o co chodzi. Znacie takie teksty. Mamy pełnię Ducha Świętego, to nie zawracajcie nam głowy, że teraz życie w Duchu Świętym, ja żyję w Duchu Świętym. To powie yy, każdy ksiądz. sto procent. Bo ma taką wiedzę teologiczną. Przyjęliśmy łaskę chrztu w stu procentach podczas chrztu i no i co chcesz więcej?
Natomiast jest coś takiego jak współpraca. Moglibyśmy powiedzieć e, równie dobrze, dziecko po pierwszej komunii przyjęło komunię, no i co chcieć więcej? Przyjął Pana Jezusa, Pan Bóg jest w nim. A się okazuje, że to nie wystarcza. Nie wystarcza, że Pan Bóg przyszedł do niego i jest w nim. Z tym trzeba podjąć współpracę. Nie wystarczy, że ktoś pójdzie na Eucharystię i przyjmie Pana Jezusa. Trzeba podjąć z tym współpracę. Ta współpraca to jest moje osobiste nawrócenie. To jest moje poddawanie się Bogu. To jest branie na siebie konsekwencji różnych swoich grzechów. To, że, to, że coś zrobiłem. I, i Bóg dalej to jest w stanie wyprostować, ale poddawanie się temu cały czas. I to jest droga, w którą Bóg nas zaprasza. I z Duchem Świętym to nie jest tak, że mam pełnię i, i, i sobie zamknąłem Ducha Świętego po prostu, nie wiem, w kieszeni i jest. Bo, bo, bo jest chrzest, a jeszcze potem pomodlił się biskup na bierzmowanie, już teraz już w ogóle jest pełnia, pełnia pełni i y, to jest ciągła, ciągłe odnawianie, ciągłe. Dlaczego w zakonach mamy modlitwy przypisane codziennie i one się powtarzają? Dlaczego w małżeństwach macie sobie mówić dobre słowa codziennie? Czemu kobiety zapominają, że są kochane? Zapominają, chcą słyszeć. Dlaczego? To? Po to, żeby to odnawiać. Panowie też chcą tam swoje słyszeć, chcą być chwaleni. I to jest od razu, jak pochwalisz, to, to, to są łasi na takie rzeczy. Już widziałem kiedyś, jak pierś rośnie facetowi, jak usłyszał, że tak równo przebił obraz. I po prostu patrzył i podziwiał, że to słyszy od żony. To, że jej się podoba, to było niesamowite. Także to, to każdy z nas chce coś takiego usłyszeć. To jest nam potrzebne. I y, dlaczego to potrzebujemy odnawiać? No Bóg tak to wszystko pomyślał. Potrzebujemy codziennie jeść, potrzebujemy cały czas oddychać na nowo, spać na nowo, bo jesteśmy zmęczeni. I podobnie jest z Duchem Świętym, ze współpracą z Duchem Świętym. Nie jest, że raz i koniec, a później już wszystko z górki. To jest działanie w mocy Bożej. Jak czytamy Dzieje Apostolskie, to za każdym razem, gdy jest podejmowana współpraca z Duchem Świętym, że ogień zstępuje, na nowo proszą o Ducha Świętego i na nowo proszą, chociaż mają Jego pełnię, to na nowo proszą. Dlaczego? Bo się pojawił lęk. Bo jednego aresztowali z apostołów, drugiego aresztowali i się boją pozostali. Prosimy o Ducha. Nie zostajemy w tym. A my dzisiaj mamy lęk, no i co powiemy? O, jest lęk, może do psychologa pójdę.
Możesz pójść, nie chcę tutaj. Proszę bardzo. Natomiast nie korzystamy w ogóle z mocy, którą Bóg nam daje. Jakby w naszej głowie, w myśleniu, ona jest gdzieś naprawdę na samym końcu. To jak już nic nie pomaga, no, no to może, może coś. Taką, miałem taką sytuację, osoba była świeżo nawrócona, byłem z młodzieżą w górach i samochód nie odpalał. I już było na pych, na tak, na tak, już potem jakimś tam gazem jeszcze psikali w środku. Nie wiem, chyba z dwadzieścia minut się z tym siłowaliśmy. I ta dziewczyna świeżo nawrócona, ona mówi, to może się pomodlimy. Było mi głupio to usłyszeć w ogóle, na, sam, na samochód. No i ona wyszła z tego samochodu, bo to był jej samochód, i się pomodliła. Weszła do samochodu i odpalił. No po prostu yy, było mi, było mi naprawdę wstyd księdzu, że nie dość, że, znaczy w ogóle mi to do głowy nie przyszło, że tak, że to ma sens. Już nie tyle, że to działa, tylko że to ma w ogóle sens i to jeszcze po tylu próbach, a tutaj po prostu naufitka i, yy, i w taki sposób i to jeszcze zadziałało. Yy, ale no tak funkcjonujemy. Być może jest tak, że im ktoś jest bardziej rozwinięty, dłużej we wspólnocie i, i tak dalej, to mówi, no nie mam opcji i koniec. I, i, i może dlatego gdzieś tak śpimy, jako duchowni, w zakonach. Mówimy, no przecież mamy pełnię i jesteśmy zadowoleni. A w efekcie to oznacza, że nie idziemy na ucztę radości. Uczta radości, czyli uczta Ducha Świętego. Zaprasza nas Bóg na ucztę, żebyśmy posługiwali mocą Bożą, uzdrowieniami, uwolnieniami, mocą słowa, proroctwem, mocą modlitwy, a, a potem pozostajemy na poziomie, że intencję o uzdrowienie to oczywiście przyjmę, ale żeby się pomodlić o uzdrowienie, to już niekoniecznie. Intencję na mszę świętą o uzdrowienie każdy ksiądz przyjmie. Żeby się pomodlić na mszy, intencję, tak, żeby wziąć o uzdrowienie. Ale mszę o uzdrowienie, żeby zrobić w kościele, to są nieliczne takie miejsca, że można. I wtedy jeszcze jest masa różnych ograniczeń, czego nie można zrobić, bo to będzie za dużo. Albo za dużo dziejów apostolskich, albo i tak dalej. I to, to jest coś, czego się boimy, że ta uczta, ale nie do końca. To jest ta obawa, którą mamy, a jeszcze wyjść z ewangelizacją, głosić gdzieś na zewnątrz. Hmm.
To, to, to jest trudna sprawa. Myślę, że ta uczta, to porównanie, że Duch nas zaprasza do ucztowania, żeby nasze życie było ucztą, wszystko jest gotowe. Naprawdę. Wchodź, otwieraj się, wchodź, otwieraj się i współpracuj. Przełamuj się do współpracy, przełamuj się, żeby pójść, żeby wejść w to doświadczenie. No i odpowiedź na to być może jest Boga taka, skoro oni nie chcą, to pójdę do innych. Wiele, wiele osób tak interpretuje chociażby nowe pojawienie się działania Ducha Świętego w znakach i cudach, chociażby co do Kościoła i do, co do ruchów protestanckich. Skoro Kościół tak długo stał, mając pełnię, i dopiero Sobór Watykański to ruszył, to, to Duch działał. Działał też i w, działa cały czas w Kościele. Są święte osoby współpracujące z mocą. Ale ponieważ to nie idzie tak, jak chce Duch, to działa gdzie indziej. I, i dzisiaj, jak mamy ruch ekumeniczny, to ekumenizm polega na tym, że możemy razem się modlić i razem słuchać, jak Duch Święty w nas działa. Że się modlimy z prawosławnym razem i Duch przez niego działa. Jak macie małżeństwo, że jest Anglikanin i katolik, to ekumenizm małżeński, który jest szczytem ekumenizmu, polega na tym, że możecie się modlić razem i patrzeć, jak Duch Święty działa w jednym i drugim. I to, to, to rozumienie da, daje Duch Święty Kościołowi. Po Soborze Watykańskim drugim kolejne kościoły protestanckie się otwierały na, na działanie Ducha Świętego. Może tak jest. Może tak mamy dzisiaj tę Ewangelię rozumieć. Ja ją tak rozumiem. W ten sposób. Ale co się okazuje? Z tych osób, które podejmują żywe staranie się o współpracę codzienną z Duchem Świętym. Czyli nie, nie że powiem, mam pełnię, dajcie mi spokój, idę spać. To, co papież Franciszek mówi, żeby iść, zejść z kanapy wygodnictwa. Ta kanapa to jest właśnie, że sobie siedzę i nie będę nic robił, gdzie mógłbym troszkę zaryzykować. A jak podejmiemy działanie z Duchem Świętym, za każdym razem jest ryzyko. On nas na pewno wypuści w taką przestrzeń, gdzie będzie błogosławieństwo. Na pewno nas wypuści w taką przestrzeń, czyli prześladowanie.
Tak? Błogosławieństwo, czyli tak jak czytamy w kazaniu na górze, urąganie i kłamliwe rzeczy przeciwko wam i wszystkie złe rzeczy. Tylko dlatego, że powiedziałeś Duchowi Świętemu tak. I ci z was, którzy próbowali we wspólnocie wyjść z, z ewangelizacją na ulicę, podejmowaliście modlitwę o uwolnienie, o uzdrowienie, na pewno się z tym spotkaliście. Nie od tego księdza, to od, od tamtego. I potem trzeba albo parafię zmienić, albo diecezję, albo nie wiadomo co jeszcze. Dlaczego? Bo podejmujesz żywą współpracę z Duchem Świętym i Ewangelia się realizuje. Nie wycofuj się, bo jesteś w przygodzie. W przygodzie krzyża, która prowadzi nieustannie do życia, do zmartwychwstania i dalej w Duchu Świętym, żeby działać. To jest, to jest żywa Ewangelia. Do tego jesteśmy wezwani. To nie jest prześladowanie na zasadzie, a może się teraz nad tym poznęcam. I teraz dobry Bóg nagle zmienia zdanie i się będzie znęcał nad kimś z nas. To nie działa tak. Ale podejmując współpracę z Duchem Świętym, jak patrzymy na dzieje apostolskie, jak patrzymy na Kościół, będziesz z tego powodu cierpiał. Ale każdy, kto z powodu Ducha Świętego cierpi i są rozłamy z tego powodu, i rozłamy we wspólnotach, i się drużyny ewangelizacyjne rozsypują, i zespoły się rozsypują. I to jeszcze nie świadczy wcale o tym, Barnaba z Pawłem się pokłócili tak, że potem już nie ewangelizowali razem. Dwóch świętych i zostali świętymi. I tyle razem zrobili, doszło do takiego sporu, że nie byli w stanie dalej razem działać. I no, tak się stało. Tak się dzieje, kiedy współpracujemy z Duchem Świętym i zły atakuje, gdzie się tylko da. Ale jednocześnie to, co Małgosia nam przeczytała z listu do Filipian, kiedy Paweł mówi, do wszystkich w ogóle warunków jestem zaprawiony. Być sytym, głód cierpieć, korzystać z obfitości, doznawać niedostatku, wszystko mogę. W każdym miejscu. Wy, którzy przyjechaliście do Anglii, na pewno macie to doświadczenie. To jest, to jest wasze doświadczenie ludzkie. Jak tutaj przyjechaliście, chyba że się już tu urodziliście, albo, ale myślę, że jak sporo po polsku mówicie, to, to każdy z was tutaj jakoś przyjechał i początek był straszny. Tak, straszny. Nawet jeżeli miałeś pracę, nawet jak miałeś kontakty, nawet jak język znałeś. A przypuszczam, że większość z was te po- początki to były takie trochę bycia jak dziecko znowu.
I, ale po czasie to się zmienia. Ale to jest to umiem tak i tak. I święty Paweł, który w różnych był rzeczach, że obfitował we wszystko, a innym razem go raz obfituje, a kolejnego dnia coś tam nagadali, że jest y, przeciwko Kościołowi, y, bo była za nim taka lwina cały czas konserwatywna, która szła, tradycyjna i, i przeciwko niemu. Rozwalcowywali wszystko, co robił. I jednego dnia, och i ach, Paweł, jaki jest wspaniały, bogowie do nas przyszli, cuda się dzieją, a za chwilę biczowanie, kamieniowanie i wyrzucenie z miasta. Dzień po dniu, takie zmiany. I on pokazuje, umiem tak i tak, umiem jedno i drugie. I to jest działanie w Duchu Świętym. Jak ktoś chce współpracować z Bogiem, z Duchem na co dzień, to to jest wpisane w nasze życie. A jak jeszcze nie jest wpisane w twoje życie, to Bóg ci to zapowiada. A jeżeli masz nadzieję, że będę współpracował z Duchem Świętym, ale nie przyjdzie to na mnie, to nie wiem, czy słyszycie, kto tak powiedział. Panie, nie przyjdzie to na ciebie. Hmm, zejdź mi z oczu, szatanie. Bo przyjdzie. Tak, Jezus nam to zapowiada. Nie strasząc, tylko mówiąc, wchodzimy w to, idziemy dalej. To jest błogosławieństwo. Idziemy dalej. Bóg ci, wystarczy ci mojej łaski. Będę cię prowadził. I później wśród tych biesiadników, którzy są na uczcie radości, są na uczcie Ducha Świętego, okazuje się, że wszedł król, żeby się przypatrzeć biesiadnikom i zauważył tam człowieka nieubranego w strój weselny. Wszystko jest gotowe, wszystko jest przygotowane. A zatem stroje weselne też są przygotowane. Oni po prostu mają z tego pola, z różnych miejsc przyjść i wejść w to, co proponuje król. Skoro idę na ucztę do króla, to idę od momentu, jak mnie zaprasza, idę i wchodzę, biorę strój, ubieram się, siadam, jestem na uczcie. Przechodzę drogę, którą proponuje król, którą proponuje Bóg, którą proponuje Duch Święty. A jeżeli w pewnym momencie powiem, ja tego nie biorę. Uczta, widzę, że są fajne potrawy, to biorę, ale za ten strój to dziękuję. Król przychodzi i okazuje się, że ten, który gdzieś na drodze powiedział, tego nie biorę, zostaje wyrzucony z tej uczty. I czym jest to ten strój? No ja go odczytuję jako błogosławieństwo.
Ja go tak odczytuję. Że to jest na tej uczcie radości Ducha Świętego przyjęcie urągania, prześladowania, to, że nie będziemy zrozumiani, to, że nas wyśmieją i powiedzą, że jesteśmy, że protestantyzujemy Kościół, że niszczymy Kościół, a jak nic nie znajdą, to coś wymyślą. Bo nie może być nie pod górkę. I, i, i tak musi być. I teraz ktoś z was powie, ja chcę z Duchem Świętym, ale tego nie biorę. To przychodzi król i mówi, gdzie jest ten twój strój? Gdzie jest twój krzyż? Gdzie jest twoje przyjmowanie prześladowania? Gdzie są twoje zmagania? Jak sobie, jak walczysz z nałogami? Jak walczysz z rzeczami, które, o których jest mowa, o, całe kazanie na górze? Z pożądliwością, z przebaczeniem swoim oprawcom. Nie chodzi o to, że otrzymujemy te prześladowania, żeby, żeby były, tylko żebyśmy przebaczali i jeszcze byli bliżej Jezusa. Przebacz, Ojcze, przebacz im, bo nie rozumieją, co czynią. I idę dalej. Przebacz i proszę Cię, przebacz, ja im przebaczam. I idę dalej. To jest ciągłe wzrastanie w Bogu. To jest nasz krzyż. I każdy z nas ma inny. Innych ludzi, którzy krzywdzili, inne osoby, które nas dotknęły. Idź dalej, wzrastaj w Bogu. I to jest to doświadczenie, do którego jesteśmy wezwani. Chcesz, żeby życie było przygodą? To jest przygodą miłosierdzia z Bogiem. W Duchu Świętym. To są cuda, to, to jest doświadczenie łaski, to jest doświadczenie ewangelizacji, przemiany życia. Jak tutaj przyjechałem na lotnisku i tam chwilkę było tak, że tam Magda tam mi dawała znać, że jeszcze będzie za chwilę i tam podchodzę do wyjścia i jakaś pani stanęła i mówi, ojciec Recław? <laughs> Tak. I zaczęła opowiadać o, o, o życiu, co tam się wydarzyło przez, e, e, jakiej łaski doświadczyła. No i to są, to są zaskoczenia miłe. To są, Bóg daje taką wdzięczność. Ona mi powiedziała, że jej uratowałem życie. A ja ją pierwszy raz na oczy widzę. I e, także jeżeli pani Basia to będzie słuchała, to ją serdecznie pozdrawiam, bo się, bo się dowiedziałem też, jak ma na imię przy okazji. I mogłem jej chwilę posłuchać, bo czekałem na Magdę. Także to też było dokładnie po to. I, i, i to są gratyfikacje, które nas wzmacniają. Ale za chwilę dostaniemy za coś po głowie. Ja też za coś dostanę zaraz po głowie. To jest normalne. I albo, albo się na to nastawiam, znaczy nastawiam się, po prostu to jest wpisane w drogę. I będzie trzeba komuś przebaczyć. A może tej samej osobie po raz siódmy i zapytam się Pana Jezusa, czy aż siedem?
Taka jest droga w Duchu Świętym, taka jest droga z Panem Bogiem i ciągłe nawracanie się. Ciągłe, gdzie powiem, nie mam siły, już mi się nie chce, już nie mogę. I czyli wy chcecie odejść? No i co? I chcesz zrezygnować z tej szaty, z krzyża? Chcesz mieć drogę inną? To nie pasujesz do tej uczty. Tego się nie da, nie da się tego rozdzielić. Albo biorę wszystko i żyję w Bogu, albo powiem Panu Jezusowi troszkę, a w miłości nie ma troszkę. Jak nie wierzysz, możecie zaraz spróbować, powiedz żonie na przykład, kocham cię troszkę. Albo lepiej, kocham cię trochę. Kocham cię na dziewięćdziesiąt pięć procent. Drogie panie, co byście powiedziały wtedy? Co z tymi pięcioma? A Pan Bóg, jak my mówimy, kocham, Panie Jezu, ufam Ci na dziewięćdziesiąt procent. Panie Jezu, biorę wszystko, co proponujesz na dziewięćdziesiąt procent. To sobie myślimy, ale jest ze mnie dumny. To jest nielogiczne. Ale tak funkcjonujemy. Idziemy, wracamy ze spowiedzi i widzimy, no, na dziewięćdziesiąt procent jestem Boży, no. Pff, super. Kim ja to jestem już, no. Jeszcze trochę, jakby stówka była, to już po prostu tylko świętość, nie? Chodząca. No to niemożliwe. To jest nasza interpretacja miłości wobec Pana Boga. Wobec ludzi wiemy, że to nie przejdzie. Ale wobec Pana Boga tak na to patrzymy. Nie ma czegoś takiego. Albo jestem na sto procent, albo nie. I jeżeli dasz Bogu dziewięćdziesiąt pięć procent, będziesz, będziesz cierpiał i jeszcze nie będziesz widział owoców Ducha Świętego. Wtedy jest cierpienie, cierpienie nie z powodu Ewangelii, tylko z powodu braku pięciu procent. To jest cierpienie przez grzech, bo grzechem swoim niszczymy i to bardzo mocno potem cierpimy z tego powodu przez całe życie. Czasem są konsekwencje widoczne, czasem niewidoczne, ale to nie jest z powodu Ducha Świętego. To nie jest prześladowanie z tego powodu. To jest cierpienie dlatego, że nie szliśmy za miłością. A, mo-, a, co, a to, o czym wam dzisiaj powiedziałem i o czym mówiliśmy na tej konferencji, to jest cierpienie z powodu pełnego wydania się Chrystusowi. Że ja idę za Nim i że moje życie jest w Duchu Świętym. Oby tak było. Amen.